Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiejszym tematem wideo będzie usuwanie tła z grafik. Przyda się to na pewno podczas publikowania, podczas tworzenia treści, podczas modyfikowania grafik, na przykład pobranych z Creative Fabrica, gdzie naprawdę jest masa grafik i Creative Fabrica narzuca w pewien sposób, jak i też inne serwisy graficzne, że trzeba zmodyfikować częściowo grafikę lub też stworzyć unikalny design. I za pośrednictwem, za pomocą właśnie takiego usunięcia na przykład tła lub usunięcia części grafiki mamy możliwość, już wtedy mamy pełną możliwość publikowania grafik na różnych serwisach POD, Print on Demand, na przykład na Merch by Amazon, Redbubble, czy też właśnie na Amazonie KDP. I dzisiaj pokażę Ci trzy sposoby na to, jak usunąć to tło sposobami darmowymi, ale i też płatnymi. Tak więc jeśli już podoba Ci się ten materiał, no to kliknij tą łapkę w górę, ten kciuk w górę, mi to pomoże w rozwoju kanału, a dodatkowo jeśli nie subskrybujesz kanału, no to będzie mi bardzo miło, jak klikniesz ten przycisk i zasubskrybujesz mój kanał, żeby otrzymywać takie właśnie pomocne materiały. Zanim przejdziemy do ekranu komputera, to zapraszam Cię do mojej darmowej grupy na Facebooku oraz jeśli chcesz zacząć swój biznes print on demand naprawdę na poważnie, no to zapraszam Cię do kursów Amazon KDP. Linki znajdziesz w opisie. Teraz przechodzimy na ekran komputera i już pokazuję Ci, jak usunąć tło z danych grafik. Pierwszym sposobem na usunięcie tła może być serwis Photopea. Za pomocą tego serwisu usuniemy tło w moim zdaniem dość łatwy sposób. Potrzebujemy kliknąć tutaj plik, otwórz i otworzyć daną grafikę, z której chcemy usunąć tło. Ja na ten cel wybrałem swój baner dotyczący kursu Amazon Kindle Project i chciałbym usunąć to tło, to białe tło, po prostu żeby wstawić to jako plik, jako grafikę PNG bez tła. W tym celu wystarczy, że przejdę sobie tutaj w tą różdżkę, kliknę prawym przyciskiem myszy, wybieram różdżka i kliknę w tło, które chcę usunąć lewym przyciskiem myszy. Klikam, tło zostało zaznaczone, klikam przycisk Delete, usunięte, ale pozostały mi jeszcze tutaj białe tła. Więc potrzebuję przycisnąć przycisk na klawiaturze Alt, przytrzymać go i scrollem na myszce przybliżam, oddalam, żeby sobie po prostu przybliżyć. Klikam sobie znowu tutaj, klawisz Delete, oddalam, spacją przyciskam, przytrzymuję i myszką wtedy lewym przyciskiem myszy mogę po prostu poruszać się po całej grafice, gdy jest ona przybliżona. Mogę przybliżyć aż tak, klikam spację i przechodzę sobie dalej, więc to jest takie ułatwienie, proste kroki. Klikam ponownie tutaj, cały czas mając włączoną różdżkę, Delete, spacja, przytrzymuję, przechodzę dalej, klikam tutaj, usuwam i jeszcze na dole widziałem kolejne. Fajnie się to zaznacza, Alt i scroll do tyłu, jeszcze tutaj widzę, że jest do zaznaczenia obszar i z tego co widzę powinno być już jeszcze tutaj o.
I z tego co widzę, tło powinno być już usunięte, tak jak widać, więc zapisuję plik, klikam sobie tutaj plik, eksportuj jako i wybieram oczywiście PNG jako grafikę, która ma przezroczyste tło, która jest po prostu bez tła. Ustawiam na 100%, żeby było szerokości ani wysokości nie zmieniam, zapisuję. Drugim sposobem jest już sposób płatny, ponieważ wcześniejszy Photopea jest oczywiście w 100% darmowe, a jednak Photoshop jest już płatnym programem, płatnym narzędziem. Ale jeśli posiadasz dostęp do Photoshopa, to można to zrobić jeszcze łatwiej. Tutaj wgrałem oczywiście swój plik, swoją grafikę i wybieram tutaj opcję Magic Eraser Tool i ustawiam sobie Magic Eraser Tool tutaj. Najeżdżam na tło, które chcę usunąć, klikam lewym przyciskiem myszy, od razu się skasowało. Przyciskam sobie znowu Altem, tak jak w tamtym programie i kasuję tło, które chcę usunąć. Z tego co widzę, tło zostało usunięte. Jak widzisz, jest to szybsza opcja, ponieważ za pośrednictwem jednego kliknięcia usuwam tło. Dodatkowo tutaj w Photoshopie jest fajniej. W Photopea też oczywiście jest to wykonalne, ale tutaj jest to łatwiejsze. Tak aby jakbym na przykład chciał zmienić kolor tej czcionki. Więc tutaj sobie tylko przechodzę na tą opcję i zostawiam ustawioną opcję Paint Bucket Tool. Klikam, wybieram sobie kolor tutaj, na przykład czerwony i klikam, żeby zmienić kolor. To dodatkowo Ci się na pewno przyda przy zmianie, przy modyfikacji grafik, na przykład z Creative Fabrica. Jak widzisz, jest to mega banalny sposób. Tutaj oczywiście jest widać te ślady pomarańczy, koloru pomarańczowego, z tej kwestii, że plik został zapisany w JPG i jest słabej jakości. Jedynie na cele usuwania tła pokazuję Ci, jak to wygląda. Klikam File, czy też plik, w zależności jakim masz języku Photoshopa, Export, Quick Export as PNG. Zapisałem i przechodzimy do trzeciego, ostatniego sposobu, jak usunąć tło z danej grafiki. I jest to moim zdaniem najprostszy i najszybszy sposób, aczkolwiek nie do końca mamy możliwość ingerowania w tą zmianę. Przechodzimy na stronę remove.bg, klikamy Upload Image, wybraliśmy plik z komputera, wgrywa się i automatycznie usunęło się tło, jak widzisz. Tylko tutaj w tej kwestii są dwie opcje. Pobrać taki jakby podgląd tego w mniejszej rozdzielczości. Jest to mała rozdzielczość, ale my pobierzemy to na cel filmiku, ale możemy też pobrać jakość HD, czyli pełną jakość. Jednak tutaj w tym przypadku jest to opcja płatna. I mamy jedną możliwość, na jedno konto możemy pobrać jedną grafikę za darmo. Tak jak widzisz, tutaj jest konto darmowe, możemy pobrać jedno, i mamy jeden kredyt, czyli pobranie jednej grafiki w rozdzielczości HD. Jeśli chcemy wykupić dostęp, mamy subskrypcję, możemy sobie wybrać, ale mamy też pay as you go, czyli zapłać za daną rzecz, którą w danej chwili robisz, czyli jeden kredyt by kosztował $2. Jak widzisz, jest to dość spory koszt, ale w przypadku subskrypcji już nie aż tak duży.
Jednak ja polecam bardziej Photopea, bo jest darmowy i da się w nim naprawdę dużo zrobić, tylko trzeba troszkę więcej posiedzieć przy tym. Pobieramy ten podgląd i teraz na Redbubble pokażę Ci, jak te grafiki wyglądają. Oczywiście ostatnia grafika, w której zostało usunięte tło, czyli w RemoveBG, będzie znacznie mniejsza, więc nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało, ale zaczynamy od pierwszej, która została zmodyfikowana w programie Photopea. Wszystko zostało fajnie usunięte, jeśli chodzi o naklejkę, bo tutaj na tym najlepiej to wygląda. Aczkolwiek na case'ie telefonowym również będzie to dobrze wyglądało, ponieważ jest to niezbyt duży rozmiar i może być on ok. 1187 na 1852. Tutaj w przypadku Redbubble oczywiście należy używać jak największego rozmiaru, bo ten, jak widać, jest stanowczo za mały, chyba że ktoś chce sobie zrobić coś, grafikę i wstawić na przykład tutaj na koszulce, aby logo znajdowało się tutaj na przykład. Oczywiście po wydruku będzie to lepiej, znacznie lepiej wyglądało i możesz coś takiego stworzyć na Redbubble. A jak widać, jest tutaj masa różnych produktów, na które możemy wstawić nasz design, nawet na zegarek, ale i też na maskę, tak jak widać, i tutaj jest to na całości wyśrodkowane, więc ta grafika by odpowiadała pod kilka, już tutaj by na przykład nie pasowała, chyba że zrobimy coś takiego, jak wybierzemy Choose Pattern i mamy swoje loga, możemy Offset Grid ustawić i w ten sposób mamy tutaj, oczywiście trzeba by kliknąć Enabled, żeby się wyświetlało i mamy tutaj logo właśnie na całym tym, więc to jest ciekawe. Teraz wgram grafikę utworzoną w Photoshopie. Tło również jest usunięte, nie ma z tym żadnego problemu. Żeby pokazać Ci jeszcze dokładnie, jak to wygląda, no czarne nie ustawimy, bo czarne jest tło, ale możemy ustawić na przykład zieloną koszulkę i tutaj to jest maksimum, ponieważ jest, tak jak mówiłem, grafika jest zbyt mała, ale już jak widać tło jest usunięte i nie ma z tym żadnego problemu. Dodatkowo naklejka również wygląda bardzo fajnie. Myślę, że wszystko jest wycięte dokładnie. I teraz wgram ostatni projekt graficzny utworzony bezpośrednio na RemoveBG, jednak tak jak wspominałem wcześniej, jest on w małej rozdzielczości, więc ta grafika będzie bardzo mała. Jak widzisz, grafika znacznie się zmniejszyła, przez to, że nie użyłem tego nawet darmowego kredytu. Jeśli chcesz go użyć, musisz się zalogować, zarejestrować i wtedy można użyć raz kredytu na jedno konto, ale tutaj w tym przypadku, no tak czy tak wycięło to bardzo dobrze i pasuje na przykład na telefon, na case telefonowy. Można tutaj center horizontally i vertically i ustawiamy sobie tak i mamy po środku na swoim case'ie telefonowym. A i możemy zmienić kolor na czerwony na przykład, chociaż to nie wygląda dobrze, ale taki kolor już znacznie lepiej wygląda na takim case'ie i można to wstawiać bez problemu.
Moim zdaniem najlepszą opcją, w sumie nie ma tutaj najlepszej opcji, bo to jest, każdy musi tutaj spojrzeć z własnej perspektywy, czy akurat ma program, tak jak na przykład Photoshop. Jeśli masz program Photoshop, no to najlepszą opcją będzie Photoshop z całą pewnością. Jeśli nie masz, A chcesz użyć darmowego sposobu, no to wydaje mi się, że Photopea będzie na drugim miejscu i na trzecim miejscu serwis RemoveBG, bo tam, no tak jak widzisz, można usunąć to tło, jednak podczas pobierania pobieramy darmowo, pobieramy albo jeden plik tylko na swoje konto. Oczywiście można utworzyć wiele kont, przypuszczam, że się tak da, ale to już jest takie kombinowanie. A jeśli chcesz zmodyfikować znacznie więcej grafik w małej rozdzielczości, no to możesz użyć tej darmowej opcji, która ogranicza tą rozdzielczość. Jednak no tutaj to już trzeba rzeczywiście uważać, bo będzie to znacznie pogarszało jakość, a w przypadku druku print on demand tutaj jest to na wagę złota, jednak raczej uważałbym na to. To by było na tyle w tym materiale. Subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i otrzymywać powiadomienia o nowych filmikach. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam, cześć!